Coś zatyka, jak raz po dłuższy taki czas bez gadania, to się tak nie dzieje. No i ja powiedzcie mi, jak ja mam powiedzieć teraz. Chyba się naprawiło, ale nie jestem do końca pewny. Ja tak kaszlę, kaszlę, kaszlę. Tak chrycham, aż mi coś białego z buzi, z gardła wyleciało. <clears throat> I przez chwilę tak normalnie gadałem i coś się chyba znowu zaczyna. Ale kurczę, mi się... No nie, znowu. Dobra, gramy sobie w Hello Neighbor. Oczywiście noc, nie wiem czemu. Zobaczmy, co tam w trawie piszczy. Ja sobie zapomniałem. Zapomniałem, że ja codziennie sobie radzę słucham i sorry za uszy. Idzie sąsiad, czemu to zamknięte? Mówi, idzie sąsiad, a on za mną, bo ja tak... Nie wiedziałem, gdzie on jest. I tu chyba trzeba przeskoczyć, tak? I kurde, zginął. Kurwa się nas... Czy jest sąsiad, ja pójdę z drugiej strony. Ej, no co ja zrobiłem? Dobra, jak będę robił zapis, to ja wytnę, żeby to nie wyglądało. O Jezus Maria! Już będziecie wiedzieć, że to jest na Robloxie. Może gdzieś indziej. A w ogóle czemu to zamknięte? Gościu, ty tu wszystko uciąłeś. Mnie sąsiad zaraz łapie, co tu robi? Piętrze. I tu mamy kartę! Ej, no dawaj mi tą kartę! O, mamy karta klucza piwnicy, idziemy otworzyć, jak mnie sąsiad nie ukradnie tego. A nie w ogóle, czy on kradnie też, jak się zbija szyby. Kuźwa. A w ogóle on był tutaj przed drzwiami, jak nie zauważyłem. I co tu jest? Idziemy jeszcze wyżej. Jezus, ej, gdzie? I dostałem łom i możemy iść do piwnicy, jak mnie sąsiad. A ja idę na tory. Co jest na tory? Ej, ale tory mnie ruchają bardzo. I to mi się nie podoba, co tu się dzieje.
A tam to ja nie wiem, jak to mam wejść. To się nie zaskakać. A co tu robi druga część dworów? Nie chcę zginąć, ja w ogóle mogę już wejść do piwnicy. Tylko ciekawe, co w niej jest. O Jezu, jakie ramy. Boże, jakie ramy! Oczywiście jaka rama, ale tu ciemno. Co tu jest? A nie, to jest tylko takie coś. Tam wyżej chyba się nie da dostać. Tu możemy jedynie, ale szyby się nie da zbić. O Jezu! Uuu! Sobie, bo nie wiem, w ogóle nie pamiętam, co było w piwnicy. Bo ja ostatnio to 2 lata temu. Chciałam sąsiada odblokować. Zaraz wam pokażę, gdzie to wszystko jest. Weszłam w ogóle na kolejkę. Nie wiem, czy... Oj, pójść na szopa, bo on jest tu zgliczowany, zobaczcie. Pójdźmy tu, żeby on nas nie zauważył. A w ogóle ciekawe, czy jest szklana bariera. A i szklanej bariery to tu nie ma. Co? Co tu jest? Czemu to jest tak dziwnie dane? Gościu, sąsiedzie, co ty tu narobiłeś? Tak daleka to pewnie mnie już nie zauważy. Co mam pokazać? Hej no! Hej no!
Łukasz, posprzątaj pokój, a dopiero graj.
Ej, co tu jest? Mogę otworzyć szafkę. Raz, dwa, trzy. A tu co jest? Tu nie działa. To jest sąsiad! Oh my god, co tu się dzieje? Jezus Maria, jaki ten... Się boję. Się boję, bo znowu tam ten dźwięk się pojawi. Podejść czy nie? Dobra, ale powoli. Dobra. Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, nie ma żadnego Hello Neighbora. Chyba w Alfie 3 było tak, że jak się do niego podeszło, to się pojawia Hello Neighbor, a nie ma tego napisu. Co robić? Dobra, powiedzmy, że jest już ten napis, nie możemy się ruszać. To jest na tyle. Idziemy jeszcze do Alfy 2. No i obczajmy sekreciki. Tylko to już na drugie. To będzie drugi zapis. Więc lecimy do Alfy 2. Czemu ja podwójnie to słyszę? Tylko muszę pamiętać, że tu się nie da otworzyć. Tylko zrobimy jeszcze dwa odcinki z Alfy. Potem pójdziemy Alfy 2. Może na czwartym odcinku to na Alfę 2. Szykujcie się.
Sąsiad tam poszedł. Ciekawe, czy aż przecież patrzyłam i potem jak przejdziemy Alfę 2, to może jak to się odpalało. Dobra, generator is on. Teraz musimy wejść. Myślałem, że on tam jest w środku, a on był na zewnątrz. Tylko pytanie, czy tego się nie da zrzucić i manekina można podnieść. Się nie dało. Ale się teraz już da. I wypadł, aż dwa okna zbiłem. O, karta, którą na ostatnim wcześniej zdobyliśmy i mi sąsiad ją ukradł. Teraz, bo jak chciałem jeszcze tu tak szczerze, zobaczę, co tu jest, ale stała się rzecz niemożliwa. I spadłem. Dobra, idziemy tu. To jest jakaś antena. Gdzie jest... Boże, jak tam jest słońce, tam jest sunset. Ciekawe, czy tu się da wejść. Ale tu można chyba jakoś otworzyć, bo tu jest takie coś. Tylko nie wiem, czy to się da jakoś otworzyć, czy co. Dobra, idziemy do góry. A ojej, sąsiad mi ją odbagował oczywiście. Dzięki, sąsiedzie. No tu ten manekin stoi, którego wysadziłem przez okno. Ale jak to otworzyć? Wygląda jak winda prawie, jak to się przesuwa. Kiedyś były takie stare windy, gdzie się przesuwało. Sąsiedzie, jeszcze jedna. Uwaga, no muszę zaraz jak krzyknę znowu. Nie da się ja nawet drzwi nie dotknę. Like, subik, to jest wszystko, więc podatki. Zaraz będę robił drugi odcinek chyba z Hello Neighbor, ale w wersji pre-alpha jeszcze.